Siemano, witam Was jeszcze w starym roku 2024. Okoliczności trochę inne niż zazwyczaj, bo z reguły nagrywam we warsztacie. Tym razem postanowiłem zrobić odcinek na zewnątrz, bo okoliczności akurat sprzyjają co do tego tematu. Na warsztacie zazwyczaj jest hałas. Nie są to warunki sprzyjające do nagrywania. A tutaj przynajmniej będzie może coś być lepiej słychać. Temat, jaki chciałem poruszyć jakiś czas temu na kanale, widz zadał pytanie, żebym opowiedział o umiejętnościach, które są potrzebne do tego, aby być dobrym operatorem. Będzie to przekaz kierowany typowo do osób, które by chciały zacząć dopiero w branży i to będzie przedstawiony mój punkt widzenia, jak ja to widzę, odnośnie tych umiejętności, o których zaraz powiem. Osoby, które już mają wiele lat doświadczenia w branży, no to z nimi jest tak, że tak naprawdę oni też kiedyś zaczynali i tak samo zaczynałem i ja. Ja już w temacie obróbki siedzę 12 lat i cały czas wydaje mi się, że mało wiem, także to jest nauka bez końca, ale do czego zmierzam? Na podstawie mojego zdobytego doświadczenia i obserwacji młodych operatorów, którzy dopiero zaczynają w branży, wysnuwam, że takie dwie kluczowe umiejętności są potrzebne, aby tak naprawdę zagłębić się w ten temat. Pierwsze, co mi się nasuwa na myśl, to jest to, że jak już zatrudnisz się w jakiejś firmie, złożysz wniosek, wiadomo, tam przyjmą cię do roboty, musisz sprawdzić, czy to jest w ogóle dla ciebie. Nie jest to robota dla każdego. Musisz najpierw tego wióra poczuć, sprawdzić, czy faktycznie tobie się podoba ta robota, bo to z zewnątrz może wyglądać fajnie wszystko, ale to jest masa wiedzy, którą trzeba posiąść. A żeby ją posiąść, trzeba doświadczać. Trzeba doświadczać tego wióra. Mówię tu o sytuacji, gdzie robisz na produkcji seryjnej bądź jednostkowej, bo przy wymianie sztuk, wiadomo, przy wymianie sztuk mało co można będzie się nauczyć. Oczywiście najlepiej by było zacząć od tej wymiany sztuk, żeby tak naprawdę posiąść te podstawy, dowiedzieć się, co to znaczy, co to jest suwmiarka, co to jest mikromierz, Podstawowe rzeczy. Ja nagrywam filmiki instruktażowe na YouTubie, więc tam można się poradzić, ale tak naprawdę to, czego ty się chcesz nauczyć, to musisz to dotknąć i tak naprawdę zacząć praktykować. Ja też już tyle lat mam doświadczenia w branży. Mało czy dużo, nie wiem. Ciężko to mierzyć w latach, bo tak naprawdę powinno się to mierzyć, ile sytuacji, jakich materiałów, detali, różnych narzędzi kto doświadczył. To powinna być tak naprawdę miara, jeśli chodzi o doświadczenie, bo można wymieniać sztuki przez 12 lat i nauczyć się nic i ktoś powie, że ma 12 lat doświadczenia, a można przerobić przez 5 lat wiele różnych zakładów i tego faktycznego doświadczenia zdobyć znacznie więcej. Druga sprawa, umiejętność, może dziwnie to zabrzmi, ale umiejętność niezniechęcania się. Bo jeżeli ty już faktycznie poczujesz, że to jest dla ciebie i chcesz w tym robić, zagłębić się w ten temat tej obróbki, no to nic już cię nie zatrzyma, bo będziesz miał w sobie siłę i samozaparcie, żeby uczyć się faktycznie dalej. Niezniechęcanie się oraz wyciąganie wniosków, bo to jest też bardzo ważne. Niezniechęcanie się, mówię tutaj konkretnie odnośnie popełniania błędów, bo będziesz popełniał błędy i to jest nieuniknione, bo każdy popełnia błędy. Nawet operatorzy, którzy mają 20 lat, popełniają błędy. Mi też czasami też się zdarzy coś zjebać. Wiadomo, że nie jest już tak to często, jak to było na początku, ale człowiek naprawdę potrafi się nie zniechęcić, żeby po prostu jednak zrezygnować. Przyjdzie taki moment, że nie, ja rezygnuję, to nie jest dla mnie. Ale no, żeby tak naprawdę stać się tym dobrym operatorem, no trzeba mieć te samo zaparcie w sobie, ale to jeżeli polubisz, to da radę to przetrwać. Uwierz mi, że da radę to przetrwać. Nawet czasami, jeśli się wydaje już, że temat jest opanowany, bo po tylu latach doświadczenia nieraz robię jakiś detal i naprawdę człowiek się chwyta za głowę, robi w taki sposób, w taki sposób. Tutaj już doświadczeni operatorzy wiedzą, o czym mówię. I no nie wychodzi dana rzecz, człowiek się chwyta za głowę, załamuje się, nie wie, co poradzić po tylu latach.
I w sensie chodzi mi o to, jak zrobić daną rzecz, żeby było dobrze, bo na przykład gdzieś tam kilka setek ucieka i jest dupa tak naprawdę, żeby dobrze technologicznie do tego podejść. Więc no nie należy się zniechęcać. No i trzecia sprawa, jak już to już będziesz miał opanowane, jedną, pierwszą umiejętność, drugą. Trzecia umiejętność to, żeby być dokładnym i sumiennym w swojej robocie. No bo jednak tego ta praca wymaga, trzeba się przykładać do tej roboty, że tak powiem, ja to mogę porównać do siebie, jak ja to robiłem, jak ja to robię. No trzeba dawać z siebie więcej, to znaczy, że czasami nieraz człowiek by chciał iść na skróty, zrobić dwa mocowania, bo będzie szybciej, aby dołożył trzecie, na pewno by było dobrze, a tu się okazuje, że po tych dwóch wychodzi, że tak powiem, lipa, no i detal jest wykonany źle. Tak więc jeżeli będziesz dokładny, jeżeli będziesz chciał to robić, na pewno będziesz dawał z siebie wszystko, żeby te detale robić dobrze. I tak de facto ta dokładność, która jest potrzebna w branży, będzie powiązana z punktem drugim, z umiejętnością wyciągania wniosków z popełnianych błędów. Bo jeżeli zrobiliśmy coś na dwa mocowania i wiemy, że nie wyszło, a trzeba robić na trzy mocowania, no to trzeba wyciągnąć ten wniosek, żeby tak na te dwa mocowania nie robić. I tak będzie to się działo w wielu przypadkach. Na przykład podstawowa rzecz, odsuwanie freza, odsuwanie korekty na frezie, gdy robimy otwór tolerowany, to jest podstawowa rzecz. Zauważyłem, że jest taka tendencja, że nie każdy operator tak robi, jak ma otwór tolerowany do zrobienia, dobrze wpisuję R6 na frezie, nie odsuwam, jadę na gotowo i zaś się okazuje, że otwór jest przewalony. Jak zrobi otwór w minusie, to idzie jeszcze to poprawić, ale jak w plusie, no to niestety już nic nie zrobimy. Także wyciąganie wniosków z popełnionych błędów, żeby na przyszłość no, nie postępować w ten sam sposób, tylko robić tak, pomyśleć, jak zrobić, żeby było dobrze. Jestem teraz na spacerze. Jeszcze przyszła mi jedna rzecz na myśl, mianowicie wstępując w tą branżę, jeżeli chcesz się rozwijać dalej i robić coraz to większe rzeczy gabarytowo, bo wiadomo, najpierw zaczyna się od tych najmniejszych, trzeba wypracować sobie syndrom odpowiedzialności, cechę odpowiedzialności, syndrom.
Dlatego, że no, robiąc małe rzeczy, przykładowo, gdy zepsujesz kostkę wartą 5 zł, to wiadomo, tam się nic nie stanie. Ale robiąc na przykład, frezując kilkutonowy odlew, no to jest już wysoka odpowiedzialność, żeby takiego detalu nie zepsuć, ponieważ koszty takiego odlewu no, są bardzo wysokie i wtedy firma może być narażona na wysokie straty, jeżeli taki odlew się zepsuje, gdy przewalimy jakiś wymiar. Także do tego jeszcze chciałem nawiązać. No i na tym byśmy zakończyli. Jeżeli ty jesteś operatorem, który ma już kilka lat doświadczenia, napisz w komentarzu, co ty o tym sądzisz, jak u ciebie to wyglądało. No i cóż, dzisiaj 31 grudnia. Osobom, które chcą dopiero zacząć w branży, życzę powodzenia w 2025 w nauce obróbki CNC, a doświadczonym operatorom podwyżki kasy, a obniżki roboty. Szczęśliwego nowego roku!